Wiśnia. Jedno drzewo, a dwa zupełnie różne znaczenia. Dla Polaków to przede wszystkim owoc. I co najważniejsze, Polska jest jednym z największych producentów wiśni na całym świecie. Dla Japończyków to przede wszystkim święte i piękne drzewo, które ma swoją tradycję i swój specjalny obrządek, który polega na sztuce podziwiania, jak kwitnie. I takie oto święto zagości u nas w muzeum w Koninie.
Tradycja ta nazywa się Hanami i charakteryzuje się ona tym, że podczas tego japońskiego, dalekowschodniego święta, uwaga, drzewa się podziwia, obserwuje i zachwyca się pięknem nadchodzącej wiosny. Takie drzewa rosną m.in. w Muzeum Okręgowym w Koninie, w którym dzisiaj gościmy i porozmawiamy o tym, w jaki sposób możemy spędzić kwietniowo-majowy weekend w naszym mieście.
Jest z nami Iga z muzeum, piękna Iga, która nam poopowiada o tym wydarzeniu.
Od lat spotykamy się z niezwykłym, niesłabnącym podziwem naszych gości, którzy, czemu trudno się dziwić, zachwycają się urodą tych kwiatów. One w tej chwili, tak jak widzicie, są w przededniu rozkwitu. Mamy już nabrzmiałe pąki, więc myślę, że jeszcze jeden, dwa ciepłe dni i będziemy cieszyć się tymi kwiatami w pełni rozkwitu, w pełni ich urody. A uwierzcie, że naprawdę są zachwycające. To są po prostu cheerleaderskie, japońskie pompony radości.
Te wiśnie zostały posadzone konkretnie z myślą o kultywowaniu hanami. Czy to się zrodziło jakoś później, z czasem?
To się zrodziło znacznie później. To się zrodziło znacznie później w głowie jednej fantastycznej postaci, Moniki Marciniak, która wpadła na pomysł: hej, słuchajcie, mamy takie świetne te wiśnie, wszyscy o nie pytają, bo to prawda. Może byśmy zrobili jakieś wydarzenie wokół nich. Oczywiście tradycja hanami, tradycja, która trwa około miesiąca w Japonii, to jest zwyczaj szeroko znany. Podróżuje się, pielgrzymuje się do Japonii po to, żeby uczestniczyć właśnie w podziwianiu tych kwitnących drzew. I pierwsze takie wydarzenie zrealizowaliśmy 3 lata temu. Później były 2 lata pandemiczne, które nam trochę tutaj stanęły na drodze, ale teraz wreszcie możemy tutaj do muzeum zaprosić gości.
W najbliższych tygodniach w Centrum Kultury i Sztuki dzieje się bardzo dużo. Już 4 maja, tuż po majówce, wystawa fotografii pod tytułem Przyjaciel. Dzień później gala Kariatydy z koncertem zespołu Wołosi.
Następnie mamy festiwal jazzowy Jazzonalia, to już 29. edycja, 20-22 maja oraz 68. edycja OKWA, czyli Ogólnopolskiego Konkursu Filmów Niezależnych z koncertem galowym Kaśki Sochackiej.
Hola, hola moi Państwo! W muzeum też dzieje się dużo.
No to mów.
6 maja spotykamy się w Muzeum Bardów na koncercie Grzegorza Tomczaka. Dalej 14 maja oczywiście Noc Muzeów, wszystkich Was widzę. I 28 maja w ostatni weekend tego pięknego, najwspanialszego miesiąca piknik paleontologiczny, nie tylko dinozaury, widzimy się.
A co mają do zaoferowania inne instytucje kultury w Koninie? Zobaczcie w naszym filmowym skrócie.
Majówkę rozpoczynamy już 29 kwietnia, bo wtedy przez 3 dni na ekranie Kina Centrum Oscarowe hity dla Was gramy. 7 maja kolejna odsłona Dzieciaków Centrum, czyli filmowe i nie tylko atrakcje dla dzieci i dla ich opiekunów. A 21 maja rewelacyjny koncert z okazji jubileuszu pięciolecia Teatru Tańca Koda. Ogrom prac wkładamy także w przygotowania do tegorocznego festiwalu, z którym ruszamy w pierwszych dniach czerwca. Do zobaczenia w Kadeku.
Wiecie, że 5 maja obchodzimy Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych?
Tak, wiemy! Właśnie dlatego razem z Fundacją Podaj Dalej i Fundacją Otwarcie organizujemy koncert Full of Love, na którym zaśpiewamy dla Was największe polskie rockowe hity.
Święto najmłodszych, czyli w tym roku organizujemy już 29 maja.
W Parku Chopina, jak zwykle, możecie liczyć na wiele, wiele atrakcji.
Koncerty,
Gry, zabawy, tory przeszkód
I wiele, wiele innych.
Sami widzicie, ile się u nas dzieje. Liczymy na Was.
Do zobaczenia!
Tam są jakieś warsztaty z origami, prawda, z papieru, robienia różnych rzeczy. W ogóle, czy ja z moimi wątpliwymi zdolnościami manualnymi byłem w stanie sobie na takich warsztatach poradzić?
Zdecydowanie tak, dlatego że warsztaty prowadzi Franciszek Ziemniczak. To jest taka postać, która już u nas się czasami przewija. Angażujemy tego bardzo młodego, niezwykle zdolnego chłopaka przy różnych okazjach. I on tutaj będzie prezentował taką niewielką wystawkę swoich prac. I bardzo cierpliwie, krok po kroku instruuje, prowadzi uczestników tych warsztatów, więc na pewno nie będziemy się bawić jakieś mega takie skomplikowane, zaawansowane i wymagające technicznych, dużych umiejętności rzeczy. Będzie oczywiście sudoku, seppuku nie.
Na szczęście nie, okej.
Na szczęście.
Będzie haiku, będzie kącik takiego dumania, będzie też strefa chilloutu. Liczymy na to, że jeżeli sakury nam zakwitną, to będziemy sobie mogli rozłożyć koce i po prostu wyłożyć nóżki do góry i odpoczywać, patrząc w niebo. Natomiast przygotowaliśmy też taką stację z teatrzykiem Kamishibai, papierowym teatrzykiem dla dzieci. Będziemy tworzyć laleczki z papieru, będziemy malować wachlarze i będzie też taki kącik poświęcony technice, sztuce Wabi-sabi. To jest taka technika, która jest szczególnie praktykowana, jeżeli chodzi o podejście do ceramiki, bo po prostu potłuczone drobiny, na przykład stłuczonych filiżanek, skleja się ze sobą, a następnie spoiwa wypełnia złotą farbą. To jest zajęcie takie dosyć czasochłonne, ale my je tutaj adaptujemy na nasze potrzeby, więc zachęcamy, żeby jeżeli ktoś ma jakiś ukochany swój kubek z ukruszonym uszkiem, to nie wyrzucać, tylko przyjść do nas, a my przy pomocy techniki wabi-sabi <laughs> nadamy mu nowe życie i dodatkowy taki walor.
Wspomniałaś o świątyni Dumania i teraz musisz nas tam zabrać koniecznie.
Tak jest.
Dobrze, że tutaj przyjechaliśmy i mam nadzieję, że wielu z Was właśnie ten kwietniowo-majowy weekend spędzi w Koninie, być może właśnie tutaj w Muzeum Okręgowym. Dlaczego warto, Iga? Dlaczego warto zostać tutaj, a nie wybrać jakieś inne, takie bardziej, wydawałoby się, turystyczne destynacje?
Jeszcze wtrącę.
Muzea są dla ludzi, świątynie są dla ludzi, ale centrum naszego zainteresowania jest człowiek, to dla niego tutaj jesteśmy i dla niego pracujemy.
Z niejasnych powodów sprawa ta budzi liczne kontrowersje. Czasem nawet autorzy podręczników do fizyki wypisują na ten temat kompletne farmazony.
Tak możecie spędzić, jak oto ten duet 30 kwietnia podczas pikniku Hanami w muzeum, ale i całe wakacje, bo muzeum jest cudowne, muzeum jest otwarte, możecie przyjechać z kocem, z książką, całą rodziną, zobaczyć wystawy albo po prostu cieszyć się ogrodem. Bartek, co czytasz?
Wiesz co, wzięliśmy na warsztat książkę, która może nie jest zanadto romantyczna, ale na pewno jest bardzo ciekawa.
A mi się wydaje, że ten autor to coś znaczy, że nie jest to przypadkowa.
Andrzej Dragan, książka Kwantechizm 2.0, czyli Klatka na ludzi. Ale dlaczego wybraliśmy akurat tę książkę i o co tak naprawdę chodzi, do końca nie powiemy, bo popsulibyśmy Wam niespodziankę.
To co? Widzimy się w następnym odcinku. Wtedy odkryjemy prawdziwą tajemnicę tej książki.
To się nie dzieje. Chociaż takie rzeczy chyba tylko w Koninie. Zapraszamy do oglądania backstage'a z tego programu, bo
Polska jest jednym z największych producentów. Wczoraj przed tym programem <laughs> oglądałam Agrobiznes, żeby wiedzieć. I naprawdę Polska jest jednym z najważniejszych producentów wiśni. Czesi z nami walczą. Myślą sobie, dawaj tą wiśnię, Polaku jeden.
Ja widzę, że ta wiedza...
<laughs>
Ja widzę, że ta wiedza widzę, że zmieniła twoje życie.
Naprawdę, rozumiesz? 4 tony wiśni w tamtym roku.
4 tony to chyba ty przerobiłaś na przetwory, Boże.
4.
4 tony wiśni
Może...
Przepraszam, 4 miliony to.
dziennie.
<laughs> O Jezu.
Nie, dobrze, tak jest okładka. Nie, nie, tak jest okładka.
Czy mało? Wysiłek, który wykonujemy przy każdym kroku.
Tutaj jest wypas wszędzie, trawka zielona gotowa. Tristan, pokaż, pokaż trawy. <laughs>
Jak kocha, to zrozumie.
Kocha to zrozumie. Arigato.